Gospodarki nieruchomościami.
Ja nie twierdzę, nie twierdziłam, że to jest za 2,5 miliona. Proszę nie przeinaczać moich słów, tak?
No przecież 4 miało być na wykup dróg.
Przejdźmy, dobrze, przejdźmy do zmian budżetu gminy Kosakowo na 2023 rok.
No.
Proszę bardzo.
Więc tak, po stronie dochodów dochody zwiększa się o kwotę 31 020, z czego 30 tysięcy to dotyczy dochodów własnych gminy, 1020 w dziale 853 to są środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID na już kolejny dodatek elektryczny.
Co? Nie ma śmieszku chyba.
To wszystko, co w dochodach. Wydatki.
Teraz kapnąłem.
Wydatki zwiększa się łącznie o kwotę 2 513 020.
On w ogóle nie kupi tej ziemi w tym roku, tylko wyda na kampanię wszystko ludziom. Wiesz, na drogi i cuda.
Zmiany dotyczą przede wszystkim planów wydatków inwestycyjnych. I tak, zmniejsza się zadanie, harmonogram budowy dróg o 50 tysięcy.
To tak, że mniejsze. <laughs> Nie no.
Zadanie w dziale 700 dotyczące właśnie wykupu gruntów, zmiana odszkodowania oraz zakup lokali, które jest ujęte w WPF-ie, zwiększa się planowane wydatki o 2,5 miliona, tak? Jeśli chodzi jeszcze o inwestycje, wprowadza się nowe zadanie w dziale 900 pod nazwą Tworzenie terenów zieleni publicznej. I to jest zadanie, które jest planowane też na 2 lata. W tym roku zaplanowana została kwota 50 tysięcy, a na rok następny 100 tysięcy. To jeśli chodzi o inwestycje, o wydatki inwestycyjne. Jeżeli chodzi o wydatki,
A gdzie tą zieleń będziemy
to może za chwilkę.
Ja zaraz odpowiem, bo pani Agnieszka tylko odpowie odnośnie zmiany, a zaraz powiem, co to jest za zadanie.
Tak. I kwotę obsługi długu też zwiększona została o 30 tysięcy w celu ewentualnie planowanego zwiększonego zadłużenia, tak? I w związku z wprowadzonymi zmianami, czyli tym wzrostem wydatków, zmienia się deficyt budżetu o te 2,5 miliona, który może być pokryty tym zwiększonym kredytem, który wcześniej, jak już mówiliśmy, był wstępnie zaplanowany na kwotę 10 milionów. W tej chwili planujemy ten kredyt w kwocie 12,5 miliona, właśnie żeby zrealizować te planowane zadania. To chyba
Mam pytanie, a te odsetki plus raty kapitałowe, które będą spłacane w tym roku budżetowym, ile one wynoszą łącznie?
tak. Spłaty rat kredytów w tym roku to jest kwota, już powiem, 4 miliony 300. W tym roku mówię o samych ratach, tak?
Kapitał.
A koszty?
Odsetki są zaplanowane w wysokości 3 milionów. 3 miliony 8, tak?
Czyli razem ile?
7.
7 z hakiem.
Siódemka.
7 z hakiem.
Tak, i to są już takie odsetki wynikające z wcześniej zaciągniętych kredytów, tak?
Okej, bo ja chciałem jeszcze ten wskaźnik, bo ja teraz już doczytałem, to chodzi o to, że jakby spłaty rat kapitałowych plus odsetki nie mogą przekroczyć różnicy między dochodami bieżącymi a wydatkami bieżącymi
Tak.
Mhm.
za dany rok, ale jest obliczany na 7 lat, czyli 6 lat wstecz plus ten rok jest średnia arytmetyczna. Czyli my de facto jakbyśmy mieli tylko ten rok wyliczyć do tego wskaźnika, no to byśmy, że tak powiem, się otarli o niego. Bo jeśli mamy różnicę tam 8 milionów z kawałkiem, a spłaty rat plus odsetek jest 7, no to jesteśmy blisko. Chodzi mi o to, że te poprzednie lata były zupełnie inne.
8.
One tam myśmy te różnice między dochodami bieżącymi a wydatkami były dużo większe, bo ja pamiętam, że jeszcze jak ja rozpoczynałem, to było 15 milionów.
8,1.
To się zgadza. Ja o tych kilkunastu milionach mówiłem jeszcze ostatnio, jak była tam.
Więc ja się dziwię, skąd taki spadek, nie?
Ale to bardzo proste, z obniżenia PIT-u. Bo jeżeli popatrzymy sobie, że my kalkulowaliśmy, że w tym roku powinniśmy mieć dochody z PIT-u, czyli udział w podatku dochodowym na poziomie 34 milionów, a mamy 26, to jest ta różnica. I teraz to jest trochę polityka, że tak powiem, nazwijmy to, nie wiem, finansów samorządów, że właściwie oczywiście daje się samorządom dotacje na wydatki majątkowe, ale jednocześnie bardzo ścina, że tak powiem, dochody bieżące.
Ścina.
Bo jeżeli by dochody samorządów z udziału w podatku dochodowym pozostały tak, jak to było 3 lata temu, to w tej chwili w tym roku, myśmy z panią Barbarą Stanisławską jeszcze to liczyli, to tylko już nie pamiętam, czy na 23, czy na 22 mielibyśmy na poziomie około 34 milionów złotych. To bardzo łatwo sobie policzyć, jeżeli historycznie weźmiemy dochody, o ile one z roku na rok wzrastały. One potrafiły...
A one nie za... Znaczy ja powiem tak, ja swego czasu w poprzedniej kadencji przygotowałem taką symulację, taką ekstrapolację tego, co się działo w latach między 2014, a tam bodajże 2018, jak nam ta różnica się kurczyła.
Mhm.
Ona tam generalnie tam nie wiem, z prawie 20 milionów, ona się z roku na rok kurczyła, czyli te wydatki bieżące rosły szybciej niż dochody. I generalnie jakbym to teraz przywołał, no to gdzieś mniej więcej to się przecinało w roku tam bodajże 2025, zgodnie z, że tak powiem, z tymi...
Mhm.
Pan Palczewski pewnie to jeszcze pamięta, kiedyś takie coś pokazywałem i mówię, że jestem zdziwiony, że co by się nie działo, to ta moja ekstrapolacja jakby się kurde zgadza, nie? Że co roku, ja wiem, że teraz akurat chwała przyszła, nie?
Nietypowo.
Ale jakby jest ta tendencja. Nie? I teraz, ja już teraz jakbym chciał odpowiedzieć na pytanie pani Piotrowskiej, skąd ten kredyt się wziął taki dziwny, Właśnie, że ze spłatą oddaloną w czasie o 7 lat. No to właśnie jest kredyt typowo przykrojony pod to, żeby ten wskaźnik nie został przekroczony.
Tak, dokładnie.
Ponieważ jednym w liczniku jest raty kapitałowe plus odsetki.
Wskaźnik.
Czyli generalnie jeśli raty kapitałowe odejmiemy, przerzucimy za 7 lat, to zostają odsetki.
No ja się domyślam.
Czyli ten wskaźnik generalnie się jakoś tam bilansuje w miarę, nie? No ale przyjdzie moment, że trzeba będzie, że tak
Spłacić.
No ktoś, tylko my tak
powiem, wejść na tą ścieżkę.
Czy takie zmiany podlegają opinii RIO?
patrzymy.
Tak, tak. W ogóle załącznik WPF jest...
To jest bardzo ciekawy wskaźnik. On generalnie jest w miarę bezpieczny, ale potem jak już się wejdzie w tą spiralę, on liczy za cały okres, dłuższy, ten poprzedni, czyli jak się z roku na rok będzie, że tak powiem, wchodziło, że tak powiem, w minus, to później ciężko z tego wyjść, bo z tego się nie wyjdzie z roku na rok.
No.
Ale to w WPF-ie chyba ten wskaźnik tam jest, bo tam jest szereg wskaźników, tak?
Tak, szereg, tak. I
To oczywiście, że jest.
Który to...
on sam od razu automatycznie
Ja się dziwię,
Przecież później też będą kredyty brane, nie będą brane?
wskazuje, czy relacje są spełnione i dopuszczamy, tak?
Tak.
Będą brane.
że
Który to punkt?
Jeśli niespełnione, to by
Gdynia jeszcze funkcjonuje.
To wszystko zależy, bo jeśli by nam dochody bieżące mocno, znaczy ta różnica spadła na przykład, nie wiem, do 3 milionów
nie można było przyjąć takiego budżetu.
Tak.
w wersji pesymistycznej, no to wyplątanie się z tej sytuacji byłoby...
Nie, to tam nie ma znaczenia. Dla ludzi wystarczy spłata po Może barana zrobi.
Dlatego ja zawsze apeluję, my nie siedźmy tu i nie szukajmy na co wydać, tylko poszukajmy tych dochodów.
A to, że to jest słuszne tego, to okej.
Wprowadźmy te firmy, pobudujmy te magazyny i kurde bierzmy tą kasę, bo za 5 lat będzie za późno. Bo będziemy kurde tutaj siedzieli z kartką i z długopisem i zastanawiali się kurde co tu ciąć.
Tak ja mówiłem.
Bo to nieuchronnie idzie w tym kierunku.
Miliony są na dole.
Chyba że się ustawa
O, to chciałem
Tam są
zmieni, podejrzewam, że tak nasz
mówić.
miliony.
samorząd, to i większość samorządów w tą samą stronę idzie.
Ale ktoś nie chce decyzji podjąć. Trudno.
Dziś rządowo można do 80% zadłużenia, właśnie nie do 60% jest aktualne, do 80% już
Ale to nie właśnie, to nie jest w tych procentach, to jest zupełnie
Znaczy,
na okres
inaczej to się liczy.
A nie jest jedyny wskaźnik.
nawet.
To
No.
Tylko do czego to prowadzi? Do zadłużania gmin i później są w wykazie gminy, które najbardziej zadłużone mamy.
No oczywiście. I rząd, niezależnie jaki będzie, zawsze będzie zły.
Do likwidacji. Kupią państwa wykupią korporacji
Bo samorząd to jest, sam się rządzi.
To jest na zasadzie jak z dochodami osobistymi. Jak ktoś, nie wiem, 30 tysięcy na miesiąc zarabia, to może płacić 15 tysięcy odsetek i będzie sobie żył.
No.
Ale jak ktoś zarabia 5 tysięcy na miesiąc, to już kurde 1000 zł może być deską.
No. To już nie bardzo.
Więc jakby liczenie w procentach mija się z celem.
Dobrze, a ja chcę tylko, szanowni Państwo, a ja chcę tylko powiedzieć, jak wyglądał stosunek podatku dochodowego od osób fizycznych, które wpływały do gminy.
Zupełnie o co innego chodzi.
Nie chcę sięgać do 19 roku, ale w 20 roku to było 25 milionów złotych. A jeszcze nie, poczekaj, sobie specjalnie sięgnę jeszcze do 19 roku, bo tam była chyba największa różnica.
Mówimy o dochodach od osób fizycznych.
Tak, tak.
Dochodach, tak?
podatek.
Mhm.
Co?
23 miliony w 19, w 20 było 25,5, a według mnie wykonanie było wyższe, czyli co najmniej 2,5 miliona więcej. W 22 było 27,5, czyli kolejne 2 miliony więcej. W 22 jest 26, czyli tylko pół miliona więcej. I w tym jest też 26, czyli jest na 0.
25,
25, czyli jest milion mniej.
Czy to inflacja miała też...
A liczba ludności się zwiększa.
A liczba ludności się zwiększa.
A inflacja?
Myśmy, już pomijając jakby inflację, że w ogóle dochody wzrastają, liczba ludności się zwiększa, czyli my w tym roku mamy dochody od osób fizycznych mniejsze niż 2 lata temu.
No.
Czyli
I to ma, teraz, żeby Państwo wiedzieli, to ma gigantyczny wpływ na wszelkie wskaźniki. To samorządy o tym trąbią od kilku lat, bo polityka jest taka, ona skądinąd jest słuszna, żeby obniżyć podatek dochodowy, że tak powiem, dla obywateli, jak najbardziej
A zwiększyć partycypację gmin trzeba.
słuszna idea, tylko to idzie wszystko kosztem samorządów, bo my byliśmy głównym, że tak powiem, beneficjentem tego, no może nie głównym, ale w dużej części beneficjentem tego podatku. I teraz tak, obniżono podatki, obywatele są szczęśliwi, wszystko okej. Nam dochody drastycznie spadły. Oczywiście państwo stara się przez różne, że tak powiem, programy finansowe dać nam pieniądze, ale te pieniądze wpływają już na dochody majątkowe. A dochody bieżące nam drastycznie, że tak powiem, spadają. I teraz jeżeli mówimy, że w tej chwili jest różnica na poziomie 8,5 miliona, a jeszcze kilka lat temu, ja pamiętam, ona była około 13, 14, 15 milionów złotych, to jest właśnie ta różnica. Już nie wspominając o tym, że jeszcze dochodzi, że tak powiem, kwestia subwencji oświatowej, którą znowu nam, że tak powiem, obcięli i jeszcze kilku innych czynników.
No to w ogóle.
Ale siła nabywcza pieniądza też jest dziś zupełnie inna.
Spada. Przy inflacji blisko 20%.
Na pocieszenie, zanim my umrzemy, to parę innych samorządów już będzie dawno w ziemi głęboko, nie?
Ja mam jeszcze...
Więc spokojnie. Podejrzewam, że chciałbym zobaczyć ten wskaźnik, jak on w Gdyni wygląda, nie?
Nie
O jest,
Ale zawsze patrzmy na
61%.
lepiej nie mów.
inne gminy takie, które mają.
Nie, ale mają jeszcze zdolność kredytową.
No mają, dzięki układom
Ale nie, to są
Znaczy, słuchajcie,
bankami.
wskaźniki.
Panie,
proszę Państwa,
Ale to nie od banków.
Rio, daj pan spokój, to powinno być dawno zaczęte.
ja nie chcę może mówić, który to jest samorząd, chociaż nie, to sprawy są oczywiście, że tak powiem, gdzieś jasne. Gmina Władysławowo w tym roku bierze ponad 40 milionów kredytu na inwestycje. Na inwestycje. Uzyskali w poprzednich latach ileś różnych dofinansowań. Muszą oczywiście do tego dołożyć swoje pieniądze i biorą bardzo duży kredyt. Oczywiście to też wpływa wszystko na zadłużenie, ale to jest gmina, która jest podobna do naszej, mniej więcej poziomy budżetowe są też jakoś bardzo zbliżone. Ale to są też pieniądze, które idą na inwestycje po prostu dla mieszkańców. Także ja uważam, naprawdę, ja sobie
Inwestycje inwestycjami, chodzi mi o dochody.
O właśnie.
Co?
A jak dochody?
Nie, ja wiem, że dochody.
Dochody też mają mniej więcej taki sam.
Mniejsze.
Mniejsze.
Mniejsze, minimalnie mniejsze.
To znaczy powiem tak, to i tak jest w miarę bezpieczny ten, to jest bezpieczny.
No i na razie tak.
Jakby nie patrzeć, na razie.
Znaczy ja nie wiem, bo to wszystko zależy, jaki będzie kierunek, jak się te dochody będą kurczyć.
Ale kupujesz grunt póki co, nie zapewnia, że zaraz będziesz budował tam. Zapewniasz sobie miejsce, na którym możesz coś mieć. I to wszystko.
Można? Może dodałbym tutaj, bo jakkolwiek pan wójt ma rację, mówiąc, że kredyty są potrzebne i po to są banki i tak dalej, ale z tego co ja wiem, to kredyt bierze się po to, żeby jeszcze na nim zarobić. Może Władysławowo bierze takie kredyty, że inwestuje na takie inwestycje, buduje, które przynoszą dochód.
A my?
Nam w naszej sytuacji nie ma takich inwestycji.
Ale jak szkoła ma przynieść dochód? Skąd?
No przecież
No, albo droga.
No więc o tym jest mowa, tak?
Albo droga.
no, bo przecież jak
Zgadza się, ale
Zła.
zadania samorządów wyglądają.
jeżeli patrząc, to należałoby patrzeć, może i tu bardziej to przekazać, patrzeć za pozyskiwaniu większych kwot przychodów.
Droga może przynieść dochód. Teoretycznie.
I jak można wytłumaczyć, że od 6 lat nie można zrobić, a jest w procedowaniu miejscowy plan na 200 hektarów na dole na Pogórzu, gdzie gdyby był plan, to tam już by było szereg inwestycji, chociażby place takie jak są przy porcie, czy magazyny.
No ale to... Ale gdzie? Na tych łąkach tam? Tam dojazdu nie ma, to jak ma?
Oczywiście. Proszę?
Tam dojazdu nie ma przecież.
No jakiego dojazdu?
Oni by sami sobie dojazd zrobili.
No, panie Adamie, no gdzie my żyjemy?
No.
No przecież na takich terenach, przecież
Ale my mamy nad sobą czapę, czyli prezesa zarządu portu, który został mianowany przez niejakiegoś Śniadka albo Chorałę, razem wzięci i po prostu, a wszyscy się boją go ruszyć.
Nie, nie.
A on gminą sobie rządzi jak chce.
Ale to
Nawet na to spotkanie w Mechelinkach nie przyszedł przedstawiciel, tylko przyszła, bo ona jest tutaj nie prywatna.
mieszkanka.
No. Prywatnie ktoś przychodzi, taki biznesmen niesamowity, tyle ludzi ma pod sobą i o swoje interesy nie dba. To wstyd dosłownie.
Ale
A my to wszystko niestety tolerujemy.
panie Antoni, tu jest pan w dużym błędzie, bo jakkolwiek zarząd portu ma oczywiście wyrażać opinię o miejscowym planie, to on ma określone terminy na to wszystko i plan można robić i jeżeli opinię da negatywną, można się od niej odwoływać, cuda i tak dalej, bo tam są ogromne pieniądze. Od podatek od...
Ale jak mamy robić plan, jak my przebiegu drogi nie znamy?
Już jest, wiadomo.
Ale nie ma znaczenia.
Jak nie ma znaczenia?
Nie ma, na tym spotkaniu był ten cały architekt mówi, zróbcie sobie plan, a później się dołoży.
Nie ma znaczenia. Oczywiście.
Po prostu, a plan będzie.
6 lat.
Dobrze, zostawmy, jesteśmy w
I tam są pieniądze.
Dużo.
Jak, panie Adamie, jak tutaj Gostek jeden policzył, 20 milionów my byśmy mieli z samych dochodów, tam z tych 200 hektarów,
zmianach.
Podatku.
jakby było z podatku. I to czysty pieniądz do wzięcia. To wie pan co, to takie pestki tu szkoły, nie szkoły, to my byśmy normalnie...
A ilu tam jest właścicieli tego gruntu?
A to nie ma znaczenia.
No, nie, to nie ma znaczenia, bo jakby weszedł taki pan Antonio, to on tam wszystko weźmie.
Jaki Antoni?
Pan Antonio, firma, którą jak myśmy jechali do Żerkowa po prawej stronie były, widział pan
Pan Antoni.
Nie do Żerkowa.
piękne wielkopolskie, piękne po prostu te hale są, bo oni budują, wynajmują.
Oj, Antonio, Antonio, jakie ty masz marzenia.
No nie, jest takie firmy.
Ma rację.
Mirek, jak nie wiesz, to się nie wtrącaj.
Ale ja ci przyznaję, ty nie słyszysz, co do ciebie mówię.
Peneniger, ja się o ciebie nie.
Ja widziałem, to jest firma, ale nie jechaliśmy do Żerkowa, tylko w drugą stronę, do Olsztyna, pod Olsztyn.
No. No, do Olsztyna.
No.
Niech pan przyprowadzi tego pana
O, do Olsztyna przypomnij sobie,
Panie
Antoniego.
No
Przewodniczący,
jak myśmy
właśnie.
wróćmy do tematu komisji.
byli wtedy w Żerkowie.
Wróćmy do zmian
Gdzie do
No,
budżetowych.
Żerkowa?
do Żerkowa jak jechaliśmy, nie teraz, w
Czy wszystkie zmiany budżetowe
Teraz.
poprzednich latach.
Okej, dobrze.
Członkostwo nie ma z biznesem do
To zapytaj się,
Wróćmy z
czynienia i oni nie wiedzą.
ja tu mam spis.
Żerkowa do budżetu gminy Kosakowa.
On nawet nie wie.
No, ty patrz, jedziesz na wycieczkę
Tak.
Ostatnia wycieczka była...
i się nawet nie
Bo on myśli, że jak
Zmiany zostały
patrzysz.
zarząd portu
Jedź
przedstawione przez panią skarbnik.
nie da zgody, to już koniec, tak? No nie, to jest
Dobrze.
Tak.
koło obwodnicy, zobacz jakie
początek dopiero.
No
piękne jest.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś
właśnie, i o tu jest.
A są terminy, 30 dni, jak nie, to zgoda i koniec.
pytania co do zmian budżetowych, które zostały przedstawione?
No. A co oni podejrzewam, że chcą prywatów skorzystać?
Jeśli nie, to kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zmian do budżetu przedstawionych przed chwilą przez panią skarbnik?
No.
Kto z Państwa radnych jest za? 4 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Nie, to jest 5 za.
Nie, 4.
Kilka.
Ja byłam za, tylko niepokoi mnie, panie wójcie, to, że pan zdjął
5-1. Jeden wstrzymany.
Z harmonogramu?
z funduszu dróg, bo mamy duże problemy i jeszcze subwencji.
Szanowni Państwo, ale zauważa Pani, jak dużo realizujemy? W tej chwili się buduje droga za drogą. Ale to...
No właśnie, to tak mnie...
Pani Radna, może inaczej, dokończmy WPF, a ja trochę powiem odnośnie tej zieleni. Jaki mam pomysł. Dobrze? To dokończmy może WPF, to ja potem tam na samym końcu dwa słowa jeszcze powiem.
Dobrze. Przechodzimy do wieloletniej prognozy finansowej. Bardzo proszę o przedstawienie, co się dzieje z wskaźnikami na kolejne lata.
Tak, no a więc zmiany WPF są ściśle powiązane z przedstawioną przed chwileczką uchwałą budżetową. I tak w WPF-ie w załączniku numer 1 po pierwsze zmiany, których dokonałam, no dotyczą dochodów ogółem w 2023 i wydatków, żeby były spójne z dochodami, wydatkami w uchwale budżetowej, tak? I tak jak już też wcześniej wspomniałam, wydatki na obsługę długu, mówię na razie o roku 23. Zwiększona została o 30 tysięcy w ramach tutaj planowanego zwiększonego zadłużenia.
Kwotę kredytu też, tak, na pokrycie deficytu z 10 milionów na 12,5 zmieniłam. Rozchody budżetu też już wspominaliśmy, że ten wzrost kredytu o 2,5 miliona został rozpisany na lata 30-34 po 500 tysięcy więcej do wcześniej planowanego. Zmieniła się kwota długu w roku 23 do kwoty 46 milionów 600. I teraz te wskaźniki. No też już o tym wspominałam, nie wiem, czy mam jeszcze raz. Wskaźniki się zmieniły o, było 7,02, jest 7,04. Był kolejny wskaźnik ważny. Była kwota 11,49 przy tym 10-milionowym kredycie, a przy zwiększeniu o 2,5 wskaźnik wzrósł do 11,52. Ponadto, tak sobie myślę, co tu jeszcze jest. W związku ze zmianami, tak, w tych zadaniach inwestycyjnych, tutaj się zmieniły też kwoty wydatków majątkowych w 2022 roku, tak, dostosowane do uchwały, zgodne z uchwałą, i w 23 w związku z nowym zadaniem też inwestycyjnym dotyczącym zieleni, gdzie 100 tysięcy zostało wprowadzone nowe zadanie z planowanym kwotą 100 tysięcy na rok 2023. Jeżeli chodzi o załącznik drugi przedsięwzięć, no to tu już są wskazane właśnie teraz tak, jeszcze raz harmonogram dróg, 50 tysięcy zostało zdjęte w 2023 roku. Wykup gruntu zwiększony o 2,5 miliona na rok 2023 i nowe zadanie tworzenie terenów zieleni publicznej, 23 rok kwota 50 tysięcy, a na rok następny 100 tysięcy. No i myślę, że to są chyba to wszystkie takie miejsca, w których dokonane zostały zmiany. Nie wiem, czy jakieś pytania jeszcze są?
Jeśli nie, to bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wieloletniej prognozy finansowej gminy Kosakowo na lata 2023-2034? Kto jest za?
4.
Nie, 5. Raz, dwa, trzy, cztery.
A 5, tak.
Pięcioma za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dobrze.
Tym samym wyczerpaliśmy projekty uchwał. Czy jeszcze Ty, Marcin, chciałeś coś dodać do tego?
Tak, ja chciałem jeszcze dodać odnośnie tej zieleni publicznej. To znaczy, to jest pomysł, który już mi chodzi od dłuższego czasu i też był tutaj dyskutowany kilkukrotnie na sesjach. To znaczy, chcę uruchomić zadanie takie, które będzie wieloletnie. Na razie zaczynamy od kwoty około 150 tysięcy złotych, czyli tworzenie zieleni publicznej w gminie. Uważamy, i to chyba wszyscy Państwo się zgodzą, że w gminie po prostu brakuje terenów, znaczy brakuje, no jest potrzeba stworzenia nowych terenów, zielonych terenów rekreacyjnych. My chcemy zacząć w tym roku od zlecenia opracowania strategii zieleni dla gminy Kosakowo, plus prawdopodobnie zlecić jakieś pierwsze prace projektowe nad terenami zielonymi w gminie i potem sukcesywnie w kolejnych latach je realizować.
To będzie polegało na wyznaczeniu określonych terenów i obliczeniu kosztów? Jak to pan widzi?
To są jakby prace wielowątkowe. Po pierwsze opracujemy jeden duży dokument, czyli strategię zieleni, który będzie dotyczył całej gminy. On będzie wyznaczał między innymi, w jaki sposób powinniśmy tworzyć i dbać o wszystkie tereny zielone w gminie. To będzie jeden duży dokument. Coś podobnie jak mamy, nie wiem, studium transportowe, to chcemy podobnie zrobić taką strategię zieleni, taki ogólny dokument gminny. Kolejny temat to będzie zrobienie już konkretnych dokumentacji na konkretnie wskazane miejsca, a potem w późniejszych latach sukcesywne realizowanie. To jest podobnie jak zrobiliśmy, nie wiem, skansen w Mechelinkach, skwer w Dębogórzu, czy podobne inne tereny.
Ale tak wspomniał pan studium transportowe. Czy pan zlecił badania ruchu turystycznego?
Jeszcze nie, pani Iwona tam jest w kontakcie w tej chwili z pracownią projektową.
Ale będzie w tym roku zlecenie, czy nie?
Wszystko w zależności od tego, jakie to będą kwoty. Jakie to będą kwoty, pani Iwona już tam była w kontakcie. Nie odpowiem w tej chwili, ale może postaramy się na sesji odpowiedzieć po prostu, czy już mamy jakąś wycenę, na jakim to jest etapie.
Panie wójcie, czy te tereny zielone będą planowane na terenach już należących do gminy, czy do osób prywatnych?
I tak, i tak. To znaczy w dużej mierze byśmy chcieli, żeby to było realizowane na terenach gminnych, a jeżeli to miało być realizowane na terenach prywatnych, to takich, gdzie w planach miejscowych już jest zaznaczone, że to jest przewidziane pod zieleń publiczną. Oczywiście to będzie wymagało też wykupienia. Myśmy to tłumaczyli na etapie studium, że mamy jeszcze dużo terenów do wykupienia i pod drogi, i pod zieleń publiczną. Także strategia będzie dokumentem bardzo ogólnym, natomiast ona będzie głównie bazować jakby na gruntach gminnych, ewentualnie tych, które są w planach miejscowych gdzieś porezerwowane.
A czy bierze pan pod uwagę już, no nie wiem, nazwijmy to te złe plany wcześniejsze przestrzennego zagospodarowania, gdzie mamy tereny po 10 hektarów i trochę mniejsze i trochę większe, gdzie jest samo budownictwo, żeby tam jakoś, gdzie jeszcze nie zostały zaczęte budowy, wciskać te tereny zielone?
Prawdopodobnie tak.
Prawdopodobnie tak. Znaczy, ja staram się zieleń wcisnąć tam, gdzie to jest tylko możliwe.
No tak, tylko panie wójcie, ja tutaj powiedzmy jakby reprezentuję tę część mieszkańców, którzy są powiedzmy jakby trochę krzywdzeni też na tej części, no bo nazwijmy to te nasze gminne tutaj tuzy, już powiedzmy te tereny są zabudowane i tak dalej. I teraz ci słabsi jakby są poszkodowani, bo na ich terenach te tereny zielone są w dużej mierze realizowane, nie? A tutaj weźmy cenę gruntu, jeżeli my mamy plan, robimy na teren zielony, potem wykup jest, to jest powiedzmy czapka śliwek, wartość, a z boku przez granicę jest, wie pan, działka koło działki to jest 50 zł, a tu jest 500 zł za metr, nie? I to jakby nie patrzeć, jest to swego rodzaju, ja nie chcę użyć brzydkich słów, ale to jest takie brzydkie działanie w białych rękawiczkach, bo jesteśmy na prawie, ale tak de facto bardzo krzywdzimy ludzi, nie?
No. Ale ja się tak nie zgodzę. Ja się nie zgodzę, bo my tereny zielone wyznaczamy w wielu miejscach. Nawet jeżeli popatrzymy na plany, które są w tej chwili, to one są wyznaczone naprawdę w wielu miejscach, na różnych działkach, różnych właścicieli. Nie wymieniając, że tak powiem, z imienia i nazwiska. Czyli ja wiem, że oczywiście to nigdy może nie być jakby w 100% sprawiedliwe, ale wydaje mi się, że nawet te plany, które są w tej chwili tworzone, nawet jeżeli bierzemy pod uwagę Pogórze, tam gdzie wyznaczaliśmy, że tak powiem, tereny zieleni publicznej, to one były też na terenach deweloperskich. Czyli tworzyło się jakieś osiedle i w ramach tego wyznaczaliśmy też oczywiście teren zielony.
No tak, panie wójcie, tam doszło do swego rodzaju zamiany, nie? Tam o tych brzuskach pan mówi.
Do tego jeszcze nie doszło.
Aha, dobra.
Do tego jeszcze nie doszło, ale to tego typu rozwiązania też jak najbardziej wchodzą w grę. W Suchym Dworze też mieliśmy, że tak powiem, całą inwestycję. Zresztą tą inwestycję, że tak powiem, tak naprawdę planujemy. Też mamy 2,5 hektara terenów pod zbiornik i pod zieleń i mam nadzieję, że kiedyś tam powstanie coś naprawdę pięknego.
Dobrze. Dziękuję bardzo. To tyle w kwestiach zieleni.
Ja może się spóźniłem.
W sprawach bieżących.
Pytanie, czym jest spowodowane zwiększenie wydatków na nowy układ drogowy? Projekt jest droższy teraz, czy...
Zmniejszenie.
Proszę?
Zmniejszenie.
Ale nie na układ drogowy, tylko na harmonogram budowy dróg.
Nie. Na harmonogramie dróg jest zmniejszenie o 50 tysięcy.
Na harmonogram budowy dróg. A zwiększamy na zieleń publiczną. Układ drogowy się nic nie zwiększa.
No nie, 80 tysięcy tam jest. No, sprawdzę, dobra.
Dobrze, słucham jeszcze, panie radny.
Ja tak w bieżących sprawach, ja mam tutaj...
Ja właśnie chciałam w bieżących sprawach, no ale proszę bardzo.
Tak? No dobrze, ja tylko krótko. Mirek, tak, może pan wyłączyć?
Wyłączyć, okej.
Wyłączyć, tak. Ja mam do ciebie taką prośbę.